NBA stories caught in my sleeve. Moments frozen, you never believe. From Jordan to Ja, from Shaq to Steph, each card's a heartbeat, holding my breath. Seen friends scream, seen hands shake, pulling that card like fate's wide awake. Me, I just love the thrill of holding the past and the future still. Stack 'em, sleeve 'em, box 'em tight, trade with the crew on a Friday night. This is more than a hobby, more than a role. It's Vader's presence deep in the soul. It is a cool card, I ain't gotta lie. No auto, no patch, but it hits just right. It's more than the gray, it's more than the fall. It's that feel in your chest when the pull feels royal. Pulled Wemby, hand shook, heart paused, like I touched them all, like I broke the laws. So tall on the card, like he guards the gate. Rookie on fire, yeah, it feels like fate. They chase the dollars, we chase the thrill. Good times, deep pulls, and cards that feel real. From Tatooine courts to game day stars, from Iron Man's fight to these plastic bars. They chase the dollars, we chase the thrill. Good times, deep pulls, and cards that feel real. Like Avengers, we ride, each break, each team, pulling together for that shared dream. This ain't just luck, it's something we build. Moments that matter, forever fulfilled. So one last pack, one final chance to pull that magic, to make hearts dance. It's not just a break, it's love in disguise. In every card, the game never dies. More than the fall, it's that hit in your
Halo, halo.
Siema.
Dobry, dobry wieczór chciałem powiedzieć, ty.
No, <laughs> właśnie dziwnie.
Z przyzwyczajenia. Dzień dobry. Dzień dobry, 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 dobry.
Dobre popołudnie.
Wszystko wygląda na stabilne połączenie, 12 osób. Brak danych z połączeniem. Nie lubię takiego komunikatu. To może lepiej robić bez podglądu. Połączenie doskonałe. Zobaczymy, czy działa czat. Halo. Powinno działać.
Działa.
Działa. Nie jesteśmy tutaj sami.
Dzień dobry.
<laughs>
Jakbyś był nawiedzony.
Dzień dobry.
Tak, nie jesteśmy tutaj sami.
Dobry, siema.
House of Cards. U nas w house'ie. <laughs> No trudno będzie przebić to, co Piotrek wyciągnął przed chwilą z deki. Właśnie rozmawialiśmy o tym. No, że Black Gold to już jest poważna karta.
Ja mimo wszystko dalej wierzę w to, że uda się to przebić.
No.
I trzymam za to kciuki. Niezależnie jaki spot.
Oby wpadło.
Podwójne święto Michał pruje? Nie. <laughs> Nie dzisiaj.
Zapraszam.
Nie. Nie róbmy sobie tego. Cześć Arek, cześć Kuba, cześć Aneta, cześć Pawle, cześć wszystkim. 15 osób już jest, dwa polubienia, tapujemy. <laughs> Także dobra, słuchajcie, przed nami dzisiaj zestaw, który znamy, no, wiecie jaki jest.
Dobra.
4 H2 Originsa, a na koniec Immaculate Hobby Box.
Wiecie, jak jest.
Także zaczynamy. Standardowo od pierwszego boksa. Czy jutro, wiesz co jest? Może jutro Gwiezdne Wojny bym spróbował.
A proszę cię bardzo.
Jest wniosek formalny.
To ja wezmę spota wtedy.
Dobrze.
Już nie ma.
Już spot jest sprzedany.
<laughs>
Aha.
<laughs> Już nie weźmiesz.
Nie weźmiesz. Nie weźmiesz.
Siema.
Cześć Arturo. Arturo, siema gwiazdy.
Arturo.
<laughs> Dobra, zaczynamy. Powodzenia wszystkim.
Brandon Miller, Charlotte. Trae Young, Atlanta.
Co to?
Darius Garland, Cavs.
Chyba sąsiad chyba.
De'Aaron Fox, Sacramento. Coby White, Bulls.
Mhm. No właśnie tam to okno zamknąć. Uuu!
Bronny James do 115 dla Lakers, 9-9 na 115.
Dziękujemy za zamknięcie okna.
Proszę bardzo.
Ale no czterech breakerów w jednym pomieszczeniu. Ewenement.
To się skończy dramą.
Ewenement, nie?
<laughs>
To musi być drama.
No zaraz będzie, bo mamy chyba mniej osób. No to...
21.
Aha.
Ale właśnie.
Aha. <laughs> Tijany, Charlotte, rookie.
Szarlotki lecą.
Paco Medadiet, Nowy Jork. Stephon Castle, San Antonio.
Ruki paczka znowu się trafiła? Fajnie.
Nie. Chet Holmgren, Oklahoma.
O, już nie.
No, młody jeszcze jest.
<laughs> Jaylen Brown, Boston, no to już też nie.
Oj.
Pierwszą świeżość już ma za sobą.
Nie. Uuu, coś tam takie lubię, taki wzrok.
A, to te.
A, no to ten!
Ananasy.
Dalton Knecht, 8, 7 na 115.
Ananasy.
Ananasów.
Ananasy.
Ananasy.
W Ice-T, tak?
Tak.
Drugi limit dla Lakers.
No tak.
Tak, dwóch Lukasów Lakers. W Maroon.
Déjà vu.
<laughs> To przez was, tylko Maroon będzie dzisiaj lecieć, nie?
Tak. Ale straszne to było ostatnio.
A czy Daniel już jest?
Jest, jest.
Jest, jest.
My tak po prostu nie czytamy po prostu, nie?
<laughs> A to break może dalej trwać.
Damian Lillard, Bucks. LeBron.
Fajnie.
Lakers, Jaden Ivey, Detroit. Zion, wspaniałe zdjęcie. Terence Shannon, Taking the Leap i w piłeczkach Chris Paul.
Tak.
<laughs> Basketball. Basketball.
San Antonio.
San Antonio sypie.
Daniel miał stolica, żeby trafić LaMelo Ball w piłkach.
No.
LaMelo Ball w piłkach.
To by było dopiero, co?
To w holder by musiało iść.
Od razu.
Immanuel Quickley, Toronto.
Dobra, sprawdzam, czy audio jest.
Aha. Zachary, Atlanta.
Aha.
AJ Johnson, Bucks.
To gdzieś się śpieszy?
Bubka.
Ja pierniczę.
Aha.
Jalen Williams, Oklahoma. No, bo ty każdą.
Nie każdą, ale Rukasa trzeba, no. Są pewne świętości.
Aha.
Ech, uuu.
Nukleus dla Bulls. Bez limitu żadnego.
Ale Matas Buzelis.
LaMelo piłka w bolach. Okej.
<laughs>
<laughs>
Daniel, na pewno napisał Daniel.
Tak.
O, no.
Zgadza się. Jakbyś zgadł.
No.
<laughs>
Nie trzeba imienia i nazwiska czytać, wystarczy, że przeczytasz komentarz i wiesz, o co chodzi.
Tak, już wiesz.
Stefek, Golden State. Pascal Siakam, Indiana. Klay Thompson, Dallas. Cameron Thomas, Brooklyn. Jak na Brooklyn to już wow. Dejounte Murray, Pelicans.
<laughs> Uuu, limit? Nie.
Nie. I Damian Lillard, Euforia dla Bucks.
Nie ten. <laughs>
O, Kuba nie ma Bucks. To może być którenkolwiek.
A, tak, bo tutaj może sypnąć, no tak.
Którenkolwiek może być.
Ostatnia paczka pierwszego boksa zaraz będzie za nami.
Paolo, tu też szkalują to naura. No nara. Dillon Jones, Oklahoma.
<laughs> To są breaki twardej ręki, pamiętajcie.
Isaiah Collier, Utah.
Szkalują.
Alex Sarr, Waszyngton. Ty u nas spota nie masz, także wiesz.
No właśnie.
Meteor Shower, Nikola dla Denver.
Widzę, że króciutko.
<laughs> Uuu, Maroon.
O, i Matas Buzelis. 105 na 115.
Chyba przyjęliście boksy od nas.
<laughs> Vibe Maroon, ale to jest fajny limit. Potem będziemy musieli zrobić, że komentarze tylko dla tych uczestników, dla wspierających.
Tak.
Tylko dla wspierających.
Zrobimy tą wspólną grupę breakową Maroon 4.
<laughs> Maroon 4. <laughs> Nie.
To jest dobre. To jest dobre.
O nie, to jest...
Doszło po czasie, ale konkretnie.
Do mnie od razu doszło, to jestem dumna z siebie.
<laughs>
Ja nie zawsze jestem tak lotny, tak.
Ja udaję, że do mnie to jeszcze dochodzi, bo to jest...
Oj tam, oj tam.
Nie no, ładny żart, ładny.
Się trafi raz na 10 breaków.
<laughs> Dawaj te maroon wyciągaj.
Paul George, Philadelphia. Harrison Barnes, San Antonio. Domas, Sacramento. DeMar DeRozan, Sacramento. Kat, Nowy Jork. I Euforia Stefana.
Uuu, fajnie.
Ale moja teoria się potwierdza. To już któryś chyba z piąty czy szósty boks z kolei, gdzie zawsze jak jest Sabonis, to zawsze po Sabonisie jest DeRozan.
Demar. Tak, to jest...
Za każdym razem.
No niestety H2 zawsze były powtarzalne, ale w tym roku to już jest typowo mocno.
Keyonte, Utah. Damian Lillard, Bucks.
Bucks sypie.
LeBron, Lakers, to już powtórki.
Powtóreczka.
Jaden Ivey też już był.
LeBron, Meteor Shower dla Lakers.
Ładne.
I Ja'Kobe Walter <laughs> do 115.
<laughs> Maroon! Maroon.
68. Pro.
To coś innego, czy Maroon będzie w tych boksach?
Nie.
Jakbym widział to coś takiego ostatnio gdzieś.
Chyba że w Immaculate.
To byłoby fajnie, jakby tam nie było Origins Maroon akurat. <laughs>
Zion Pelicans, Immanuel Quickley, Toronto, Draymond Green, Golden State, Tyrese Maxey, Philadelphia, Zach LaVine, Bulls i Zion 8 na 9-9.
Zion.
A, tu już macie inne boksy, już przełamaliście.
Tak, już nie, to już to nie to.
Inny rzut.
Wałek, <laughs> wałek, to już wałek.
Break bagiety.
Break bagiety, jadą.
Tam są te dwie break bagiety.
Nie, tu jest jedna.
A, to
<laughs>
Tu jest jedna piękna
jest jedna.
Ta, piesy leżą.
break bagieta.
Break bagieta.
Kiedyś tu była rodzinna atmosfera? Nie przypominam sobie.
Daniel znowu pisze, czy Grzesiu?
Tak, Daniel.
<laughs> Natalia, szybciutko.
Rodzinna atmosfera u nas? W życiu.
Co ty? Chyba ci się transmisje pomyliły.
To nie tu.
Terence Shannon, Minnesota. Reed Sheppard, Houston.
Czekaj, bo mi się mózg... Dobra.
Widzę. Yves Missi, Pelican.
Widzę, dobrze, no.
<laughs> Ja, Memphis. Jimmy Butler, Miami. Matas Buzelis do 115, tym razem 29.
Maroon.
Maroon.
Maroon. Dobra, ale karta w sumie fajna. W sumie fajna.
W sumie fajnie.
Ty, a topki na Makuleta masz gotowe?
Na co? Ja mam holdery gotowe.
Holderki? No tak. Dobra, lecimy.
Desmond Bane, Memphis.
36 osób. Fajnie. Dzień dobry.
LaMelo, Charlotte. DeAndre Ayton, Portland. Terence Shannon, Minnesota. Bronny, Taking the Leap. I Draymond Green w piłkach.
Oj, super. <laughs> Nie no, fajnie, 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 nie?
Super.
Maroon. Ja na Maroon narzekałem, to teraz poszło w piłeczki. To tu będzie jeszcze limit. Zobaczycie.
Reed Sheppard, Houston może.
Możliw, możliw.
Missy, Pelicans.
Dziękuję.
Morant, Memphis. Przed chwilą była taka sama paczka.
Tak.
Jimmy Butler, Miami. Kyrie, Dallas i Nucleus dla Miami.
Ładnie. I to z LeBronem.
Dobra.
To z LeBronem, to jest ten lepszy.
I to jest ten lepszy.
Ten lepszy.
Ten lepszy. Z tych lepszych. Fajna karta. LeBron, Chris Bosh, Dwyane Wade. No, to były czasy, teraz to nie ma czasów.
Stare dziady, a nie.
Jak stare dziady. Właśnie. Prime LeBrona wtedy był.
3 soldy tej karty widziałem i 3 soldy były po 100 zł.
Mm.
Bardzo fajna karta.
Bazówki.
Bazówki.
No.
Bardzo fajna karta.
Nie musisz szeptać, to nie tajemnica.
Możesz, wiesz.
Ale chętnie bym ją u siebie widział.
Jak nic brzydkiego nie mówisz.
Miami ma Mateus.
To już powtórka jego. Mati, odezwij się do mnie, proszę. Już jedną taką masz, ja wiem skąd.
<laughs>
Brandon Ingram, Pelicans, Jamal Murray, Denver, Sengun, Houston, Mikal Bridges, Nowy Jork, Ron Holland, Detroit i Luka, Euforia w Bejzie.
Uuu. W Bejzie. Dobra, daj Phoenix Suns i Clippersów, bo chciałbym coś powiedzieć.
Nie jest to Brooklyn.
<laughs> Nie.
Cody Williams, Utah, Kawhi, Clippers, proszę bardzo.
O, dziękuję. Dobra, jeszcze Phoenix Suns. Dawaj Bookera.
Shea, Oklahoma, RJ Barrett, Toronto, Meteor Shower, Shea, Oklahoma i DeAndre Ayton do 115.
Uj. Ładna karta. Marun!
<laughs> 43.
Dobra, ale limity oczywiście lecą tam, gdzie lecieć powinny.
Do kosza.
Oczywiście, bo to jest koszykówka.
Wiadomo.
Jezu.
<laughs> Joel Embiid, Philadelphia, KD dla Suns.
Jest! Szanowni Państwo, w tym momencie wszyscy macie przynajmniej jedną kartę. Brawo.
Franz Wagner,
Aż mi w brzuchu zaburczało.
Orlando, Scottie, Toronto, Devin Carter, Sacramento. O!
Uuu, nice.
Nucleus dla Dallas do 9-9.
Uuu.
7-7 na 9-9.
Uuu, lala.
O, Jersey Luka Number.
<laughs> Jessica number.
To jest fajne.
Jeszcze z Lusią.
No, z Lusią.
I to Lusia jest 7-7.
No.
To jest fajna karta.
Bardzo przyjemna.
To jest fajna karta.
Byłaby moja, gdyby ktoś mnie nie wyprzedził z tym spotem.
A no tak.
No tak.
O jeden komentarz.
No tak.
Odkupię!
1000! 1000.
Nie odkupię.
<laughs>
Baylor Scheierman, Boston. Tyrese Haliburton, Indiana. Cade, Detroit. Jalen Green, Houston. Jakoś taki inny ten box. Inni zawodnicy tu są.
No. No.
Trae Young, Atlanta i Nucleus.
W
Wow!
Tym razem do 115.
limicie.
Wow!
Wow!
Nice.
20 na 115.
No to to już jest mocna karta też.
Co, ale Miami dzisiaj leci. Jeden i drugi break, kurczę, naprawdę.
No.
Jak nie Miami.
To w Immaculate Ban.
To prawda. No to ban chciałaś powiedzieć. Nic, z nul. <laughs>
Aha, no dobra. Darius Garland, Cavs.
Dobra.
A może LeBron skoczył w Miami?
Druga karta dla Cavs, drugi Garland.
Zach Edey, Memphis. Ja'Kobe Walter, Toronto. Daniel się obraził, to już więcej nikt nic nie pisze.
<laughs>
Jimmy Butler, <laughs> Miami.
Ale jakąś odznakę powinien mieć.
Tak.
Tristan da Silva, Taking the Leap, a tu się świeci na neonowo.
Uuu.
To jest chyba do 2,5.
Śniski. No.
Do 7 na 25 Toronto,
Uuu.
RJ Barrett, ładne.
RJ Barrett.
Toronto.
Gratulacje Toronto.
Nie mam pojęcia, kto ma Toronto.
Ja mam Toronto. <laughs>
Słuchajcie, byście zobaczyli, jak Michał się rozsiadł w fotelu, jak taki totalny szef, trzymając kartę, patrząc z taką lekką pogardą w lewo. Ja mam Toronto. To było piękne.
Także...
To było piękne.
<laughs> Dlatego nie pamiętałam.
A to mnie nie dziwi.
Kyrie Dallas, Draymond Green, Golden State, Tyrese Maxey, Philadelphia, Zach LaVine, Bulls, Dejounte Murray, Pelicans.
Co?
No co jest?
Ja się dziękuję.
Co jest?
Aha.
Gratulacje.
To ten gorszy w takim razie, tak?
No już ma ten lepszy w limicie, bez limitu, ten gorszy bez limitu, więc jeszcze w limicie i będzie miał wszystko.
Pa, co się dzieje teraz.
<laughs>
Słowo się rzekło, jest nagrane.
Wałek będzie, tak zwany.
Tak.
A Mateusz nawet nie ogląda pewnie.
No, ja go wołałam, to nie przyszedł.
A, majówka.
Majówka, Miami. Pasuje.
Miami, tak, wszystko się dodaje. Bagiety.
Aha.
<laughs> Może jakiś ten nadprogramowy autograf, coś, hej.
Zach Edey, Memphis. Ja'Kobe Walter, Toronto.
Albo jakieś oczy.
Baylor Scheierman, Boston. Byle nie dla Toronto.
Trzeba być pazernym.
Ja'Kobe Walter?
Uuu, powtórka, fajnie, fajnie.
Przed chwilą był.
W jednym boksie zaczyna się.
<laughs> O, Baylor Scheierman, proszę bardzo.
Wow, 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 przeplatanka tak zwana.
I Anthony Edwards, Minnesota, Euforia.
Uuu, nie widziałem jeszcze Edwardsa, tak zupełnie serio.
Teraz Tiger Ice, Luki i Piotrek z zawałem. Tak źle mu życzysz?
No, tak by było.
Boże.
Tak by było, no jakbym zobaczył na przykład...
Ja wiem, kto ma spot Dallas, także słuchaj.
<laughs> Będą walki.
Ja szybko biegam.
<laughs>
Ręce też mam długie.
Devin Carter, Sacramento. Ron Holland, Detroit. Cody Williams, Utah. Tidjane, Charlotte.
Ostatni box przed Immaculate.
Meteor Shower, Devin Booker. Ale mam minę.
No nie dziwne miny.
Tak.
O, Wiktor.
O!
Uuu, Maroon!
115. 76 na 115.
Nice.
San Antonio z Mini.
Jakby na ciebie meteoryty leciały, też byś miała taką minę.
Jezu.
<laughs> Boż. Musiałem.
Dobrze.
Nie no, Wiktor.
Wiktor.
Bardzo ładne.
Mhm.
Odkupię.
<laughs> Natalia wszystkie.
O. 1000.
Daj się ludziom nacieszyć chociaż chwilę.
<laughs> Dobra.
Alex Sarr, Waszyngton.
Oni nie mają buba.
Isaiah Collier, Utah. Dillon Jones, Oklahoma. Jestem pewna, że zaraz pewnie w limicie wyskoczy w takim razie. Bób. Yves Missi, Pelican.
Oni nie mają buba.
Oni nie mają WB, no.
Reed Sheppard, Houston.
<laughs> One of one buba.
Ale tutaj bym się zdziwił.
Trochę niemożliwe w tych boksach.
Nukleus dla Orlando, 9-9 na 9-9.
Uuu.
No.
Paolo, Franz i Tristan.
Hans?
France?
Francji?
Franci Boy.
Dobra.
Fajne. 9 Last Mate. Wow. Last Mate.
A Daniel jeszcze pisze coś?
To czasem coś tam przemyci.
<laughs> Tam.
Przemyci czasem coś.
Coś tam chlapnie czasem. Ja'Kobe Walter, Toronto, Zach Edey, Memphis, Stefon, Base.
Zbliżamy się. Nie no, to jest niesamowite. Była już chyba taka paczka. No nie, takiej nie było.
O, nie było. Dalton Knecht, Lakers, Jaylen Wells, Memphis.
Czeka, czeka, czeka.
Czeka, czeka. Taking the Leap. Matas Buzelis, base tym razem.
Dwie paczki.
Zaczynam się stresować.
Ja też. To jest irracjonalne uczucie teraz.
A ja już mam luz.
<laughs>
<laughs> Donovan Clingan, Portland. Reed Sheppard, Houston.
Czekaj, bo mi tutaj Portland się trochę schował w gąszczu.
Terence Shannon, Minnesota. Dalton
Co? Autograf?
Knecht, Lakers. A to to.
A, to. Co straszysz?
A to to, Jared McCain.
No, no, no.
No już tutaj, wiesz, mówisz takie, że takie o...
Znowu zielone.
Znowu zielone?
Zielone na zielone. 25 na 25.
Boston.
Wow!
Ulala.
Boston?
Moje oko Boston. Nie, to nie Boston.
AJ Johnson dla Bucks.
Milwaukee, rookie.
Wow.
Fajna karta.
2-5 na 2-5. Fajnie, bo kolorystycznie pasuje.
Aż piesy zaszczekały.
Dobra, ostatnia paczka Origins.
Tak, kolory.
Break bagiety się obudziły.
Break bagiety.
No. Za niski limit wypadł.
Rob Dillingham, Minnesota.
Dobra. Ostatnia paczka.
Matas Buzelis, Bulls. Jaylen Wells, Memphis. Tijane, Charlotte. Pacome Dadiet, Nowy Jork. I Nukleus dla Sacramento.
I... O, nie było.
Proszę bardzo.
Więc fajnie, że jest. No dobra, słuchajcie. Dajcie się mentalnie na to przygotować. Powodzenia wszystkim. Poczekaj, tutaj jeszcze jedną folijkę.
Bosko, często bosko.
Dobra, oszukałem was, też czuję emocje.
No, są emocje, słuchajcie, są emocje. Są emocje, jak jasna cholera. Dobra. Szanowni Państwo, ze studia Break Expert zaczynamy prucie.
A, czyli zrobiłeś voice mode.
I Markulejsa. Tak, jesteśmy na megafonie.
Dobra.
Jadą break bagiety. Halo? Uff, są emocje. W każdym razie powodzenia wszystkim. Łączymy się z naszym breakowym studiem.
Uch. Dobra. Dajesz mi te topy od razu, żeby...
Ja tu sobie będę.
Czy ty sobie będziesz? Będziemy mieć spoilery, nie? Jakby...
No, właśnie <laughs> na to czekam.
Tak, będziemy mieć spoilery. Grube pudło, raczej u nas ostatni Immaculate w tym sezonie. Nie zakładamy, że będzie kolejny.
Czy będzie w przyszłym?
W przyszłym pewno tak, ale w tym już raczej nie.
W przyszłym sezonie? To Panini.
No ale to pewno...
<gasps> Cześć!
O, Pikatuba jest!
<laughs> Siema!
Cześć chłopaki! Da, słuchajcie, teraz to prujemy grubą rzecz. Gruba rzecz jest pruta teraz. Dobra.
Co tu podglądają?
Oho. Oho.
No to od razu podglądają.
Ta, dobra, powodzenia wszystkim. O, wow. Stres. <laughs> Dobra, słuchajcie, lurkujemy. Nie ma redemption, nie ma buta.
Nie ma buba.
Nie, to jeszcze nie wiadomo. No to może być. Nie.
Nie,
Nie,
Nie, nie może
nie
to nie.
być.
ten rocznik. Jest break bez buba.
Nie możesz śniadaniówki, ponieważ śniadaniówka jest...
Już została już przejęta.
Chyba, że to takie malutkie ewentualnie. Dobra.
Zaczynamy zabawę.
Jezu. Zach LaVine, Bulls, 19 na 99.
<laughs> My tu mamy spoilery, jakby Chicago Bulls, gratulacje. Ale zaraz będzie radość. Będzie radość zaraz. <laughs> Ale piękna karta, ja O!
Ale dobrze, że pierwszy powiedziałeś.
O, wow.
A co?
Ale hamidło.
Ja.
Ja ci dziękuję.
Uhuhu.
Tyler Herro to jest 1 na 3.
Gratulacje.
Jersey number się to nazywa.
Game Worn.
I oczywiście jest game worn.
Gratulacje Miami.
Wcale mi się nie trzęsą ręce w ogóle.
Następna też jest przyjemna.
Tak.
Następna też jest przyjemna. To oznacza, że autograf będzie raczej słabszy, bo jak lecą tak mocne pacze,
Ajajaj.
to chyba będzie bez limitu.
Dobra, widzę. Jest.
Ale Miami, gratulacje. Potężna karta.
No dzisiaj bank rozbity, nie?
Do 3. Tyler Herro do 3. Game Worn. Przepiękna.
Mówiłem, że przebijecie kartę. Mówiłem.
No i już.
Jest redemption.
Jest?
Okej, to wiesz co, zasłońmy. Nie róbmy sobie spoilerów.
Wow. Ja już widziałam także.
Weź. Aha, no to dobra.
Haha.
No dobra, Minnesota.
Minnesota, Anthony Edwards, 64 na 99. Proszę bardzo. Również game worn.
Nice.
Redemption warte zostawiania na koniec, czy nie?
Nie.
Okej, to lecimy. <laughs>
Piękne są te karty na żywo.
No ale ten Tyler Herro to jest petarda.
Ale ten Tyler, petarda.
Game Worn, Jumbo Patch, wow, do trzech.
Kupię.
<laughs> No, <laughs> tutaj już mogą być konkretne stawki.
Wątpię.
Poza tym to prosto do PC.
Tak.
Tak.
Ja się boję, że zaraz będzie polecenie, żeby prosto do Warszawy została przywieziona.
Karta.
Okay. Daj mi jakąś kartę.
A, dobra, już został...
Ja nie mam. Aha, dobra.
Właściciel został już poinformowany o tym, co trafił, także szybko wróci na live'a.
Autografy będą bez chyba większego...
Immaculate, Rookie Patch Auto, 122.
O, to wysoko.
Sasza Wezenkow, czyli Sacramento.
Czyli Sacramento, ale tak jak mówiłem, jak lecą tak mocne memorabilie, to autografy są takie sobie, ale jest
Proszę bardzo.
No, no.
fajny zawodnik.
Limicik też fajny.
O!
24 na 25, Al Horford, Boston i to jest dla Bartka Wieczorka, więc
Mistrz. Też do PC, też do PC, prosto
Brawo!
Piękna karta.
do PC.
dobrze, bardzo fajnie.
Piękna karta.
Też do PC. No ale ten Tyler Herro to jest potężny, no.
Ej, ale w ogóle zobaczcie, jakie, no oprócz tego Redemption, nazwiska bardzo fajne.
Wiesz, dla europejskiej koszykówki Wezenkow jest jednym z ważniejszych graczy dla Euroligi, więc okej, w NBA nie, ale dla fana koszykówki to też jest coś fajnego, ale wydaje mi się, że to jest lepszy box niż poprzedni, <laughs> tak overall.
No
Tak, tak.
No i ostatnia karta.
dobrze, i ostatnia karta, mamy Rookie, Bilal, 16 na 49, proszę bardzo, Waszyngton, to nie jest Game One.
To oczywiście nie jest Game Worn, ale Waszyngton.
Było blisko do buba.
Tak. Bilal.
Nie, box dobry, bardzo dobry.
Uff.
No
Fajnie. Emocje były. No, Tyler Herro, przepiękna karta.
Bo światło zasłania, przepraszam.
A, to zasłaniaj,
dobrze.
Nie, patrzę na tą kartę i podziwiam.
zasłaniaj. No dobra, słuchajcie, robimy w takim razie recap.
Weź Redemption, bo to tak pokazywać też nie trzeba.
A, dobra, Redemption. Redemption Wezenkow, Rookie Patch Auto to jest tak samo jak Bub Carrington, tak? To jest ta sama seria.
Dobra, szybki recap. AJ Johnson 25 na 25, Nucleus dla Orlando do 9-9, DeAndre Ayton do 115, Matas do 115, RJ Barrett do 25, Dalton Knecht do 115, Victor do 115, Matas do 115, Nucleus Miami do 115 i Base, Bronny do 115, Nucleus dla Dallas do 9-9, Zion do 9-9 i Ja'Kobe Walter do 115.
No Immaculate, no to już jest trudny box, tak? To jest parę kart na krzyż, więc tutaj coś ustrzelić to naprawdę jest
Zach LaVine do 9-9 dla Bulls, Al Horford do 25 on card Boston, Bilal do 4-9 dla Waszyngtonu,
fajny, fajny.
Anthony Edwards do 9-9, koszulka.
No i potężna karta.
I Tyler Herro 1 na 3 dla Miami.
Przepiękna karta.
Nice.
Najpiękniejszy paczek, jaki wyciągnęliśmy.
Prawda.
Dziękujemy wam za dzisiaj.
Tak jest.
Słuchajcie, bawcie się dobrze w majówkę. Jutro widzimy się przy Gwiezdnych Wojnach. Pożegnajcie się też tutaj.
Bądźcie bezpieczni, uważajcie na siebie.
Tak.
Tak, także dziękujemy wam za dzisiaj. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia w takim razie.
Smacznego grilla!
Cześć!
Cześć!
Pa, pa!
Ty masz jakiś grill, to twój.